Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam na czytanie miesięczne na marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci dla Strzelca. Strzelec musi być w tym miesiącu podstępny. Musi umieć zrobić tak, żeby było dobrze. I być może czasami nie powinien przebierać w środkach, ale na zasadzie pewnego rodzaju musi to zrobić w takiej szarej strefie, powiedzmy. Ja do tego absolutnie nie skłaniam, natomiast pokazuje mi się, że ogólna sytuacja jest taka, że musisz być cwany. Musisz wiedzieć, co masz zrobić i nie poddawać się tylko losowi. Musisz również uważać na jakieś błędy w zachowaniu albo w czynach, dlatego że być może jeżeli powiesz o słowo za dużo, sytuacja twoja życiowa może się zmienić, dlatego że jeżeli coś wyjdzie na jaw, co nie powinno wyjść, może to sprawić ci kłopoty. Więc lepiej uważać na maile, na es em esy i na tego typu sytuacje, no bo musisz po prostu uważać na siebie. Generalnie przeszkodą może być wyjś-, wyjście jakiejś sytuacji na jaw, niejawnej, czegoś, co było ukrywane. Sytuacja jest taka, że może ci to przeszkodzić. To coś, co właśnie jeszcze wyjdzie na jaw, a jeszcze nie jest jasne. Ta sytuacja może sprawić, że mm, odkryjesz rzeczy, które nie powinny y, mieć miejsca, albo takie, które sprawią, że w ogóle się tego nie spodziewałeś. I wygląda na to, że jedyne, co może ci pomóc w tej sytuacji, to to, że musisz stanąć na wysokości zadania i wśród wrogów umieć obronić siebie, bo tu przy piątce buław jest zawsze sytuacja taka, w której musisz obronić siebie. To jest okres takich napiętych stosunków z ludźmi. Jest tu rywalizacja, jest tu konkurencja, jest tu napięcie. Więc musisz być przygotowany czy przygotowana na to, że najlepiej będzie, jeżeli będziesz miał odpowiednie umiejętności i że czy możesz przedstawić coś z takiej perspektywy, z doświadczenia, albo swoimi umiejętnościami przekonać innych do swoich racji, dlatego że ty musisz jakby za-, powalczyć o swoje, a będzie wielu konkurentów albo wielu przeciwników. Ale powiem szczerze, że to, co będzie, to pokazuje się kapłanka i jakby sytuacja tutaj pokazuje się taka, że co się musi zadziać, to się musi zadziać.
I tutaj y, logika w ogóle nie będzie miała miejsca, tak? Jeżeli są jakieś sytuacje, w której ty musisz się sprawdzić, to tutaj los jakby tym pokieruje, tak? Może być tak, że jakaś kobieta ci tutaj pomoże. Może być tak, że może skorzystasz z jakiejś takiej swojej intuicji. Może skorzystać z rady kogoś, kto zajmuje się ezoteryką. Może tak być. Albo z jakiegoś bioenergoterapeuty, czy kimkolwiek to by nie był. Natomiast jest to, jest to sytuacja, w której następują zmiany niekoniecznie związane z logiką. I ty jakby powinieneś, czy powinnaś zająć się jakby takim wyciszeniem swojego wewnętrznego takiego yy, yy, jakichś takich podszeptów i, i, i żeby to było mniej instynktowne, a bardziej intuicyjne. E, dlatego, że tą równowagę możesz znaleźć tylko wierząc w to, co wiesz lub to, co posiadasz. Jeżeli chodzi o Twoją pracę, to tak jakby się szykowała dla Ciebie jakaś nowa propozycja. I przy asie buław to tak jakby, tak jakby pewien dar od losu się pokazał, początek nowej, czegoś nowego. Być może dostaniesz nową pracę i to może być dla Ciebie błogosławieństwem, wybawieniem i bardzo pomyślną kartą, czymś, co zapowiada coś nowego, co może być dla Ciebie korzystne. Jeżeli, jeżeli tak naprawdę szukasz spełnienia w pracy, to szybko możesz to spełnienie dostać. Tylko musisz zatroszczyć się o to, żeby działać i nie spoczywać na laurach. Ty musisz pokazać się jako o, w sprawach zawodowych jako osoba, która jest gotowa na, na nowe przedsięwzięcie i na podjęcie wyzwania. Jeżeli chodzi o życie uczuciowe, to powiem szczerze, że tutaj przy królowej denarów, no to pokazuje się taka zapowiedź bezpieczeństwa. To znaczy możesz liczyć na to, że twój związek będzie przechodził w marcu okres takiej stabilności i poukładania. To znaczy wszystko będzie na swoim miejscu i ani nic się nie ruszy do tyłu, ani do przodu. Będzie stabilnie. A w rodzinie, w rodzinie mm, pokazuje się y, jakiś strach przed stratą albo niepowodzeniem. Być może zastanawiasz się, y, czy jesteś w stanie zapewnić rodzinie bezpieczeństwo, albo w ogóle martwisz się o bezpieczeństwo rodziny.
Być może to jest kwestia tego, że brakuje pieniędzy i trzeba oszczędzać, ale też może oznaczać, że brakuje jakichś emocji w związkach, że czegoś tutaj właśnie brakuje, że człowiek jest tak zaaferowany poczuciem bezpieczeństwa, że nie jest w stanie niczego dać. I w tej sytuacji warto będzie zwrócić uwagę na okazywanie uczuć albo mm, zwrócenie większej uwagi na to, żeby obdarzyć kogoś uczuciem, żeby nie trzymać tego y, tylko i wyłącznie dla siebie. I tym bardziej, że jeżeli te, y, masz problem o mówieniu o uczuciach czy, czy okazywaniem uczuć, to spróbuj w tym miesiącu przynajmniej w jakimś zakresie pokazać, że ci zależy, bo rodzina tego potrzebuje. Także tak to wygląda, tak to wygląda, e, drogie strzelce, jeżeli chodzi e, o was. Najważniejsza tutaj sytuacja w marcu dotyczy pracy, więc coś wyjdzie na jaw. Ty musisz być po prostu osobą taką bystrą e, i taką nawet podstępną, e, umieć przewidzieć jakąś sytuację, no i być ostrożnym, żeby nie powiedzieć za dużo albo żeby ktoś czegoś nie odkrył. Musisz być po prostu, bo ty musisz pokonać w tym miesiącu wrogów jakąś rywalizację. E, bo jeżeli ci się szykuje nowy, nowy projekt, no to wiedz, że ty musisz się wykazać umiejętnościami, e, żeby móc pokonać wrogów, tak? Czy móc pokonać rywali na drodze do tej pracy. Więc, więc tak to wygląda. Także dziękuję serdecznie, drogie strzelce, za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.